A raczej pierwsza jest Cedi. Czekajcie, wyłączę muzyczkę. Jest to osoba, która ma mega fajną serię ze smoczkami.
Siemanko, z tej strony Cedi, witam was w kolejnym odcinku z serii Minecraft Smoki.
Także dziewczyna na kwadratowej, co?
I słuchajcie, dzisiaj przejdziemy przez portal, który znaleźliśmy ostatnio.
Dziewczyna?
Zatem zostawcie koniecznie łapkę w górę i zasubskrybujcie kanał, bo jeżeli pod tym filmem wbijecie sześćset łapek w górę, to już na kanał wbija.
Dobra, trochę przewinę.
Po prostu zeskoczymy.
Czekajcie, chcę zobaczyć tego smoka. O, czekajcie, jest smok.
Dobra.
Także Cedi nagrywa do tej pory serię ze smoczkami.
Wow, o nie. O nie, słuchajcie, ona też jest agresywna. Dobra, sorry, sorry, nie chciałam.
czterdzieści jeden tysięcy subów. Yy... <laughs> Samica, <laughs> tak. Także mam nadzieję, że się fajnie odnajdzie na kwadratowej. Yy, czekajcie, kolejny kanał, alfabetycznie. C Potworek. C Potworka może w sumie znacie? Nie wiem, czy on u Szymka nie grał? Nie wiem, nie jestem pewien. C Potworek, czekajcie, co my tu mamy? Pierwsza walka z bossem.
No siemanko, siemanko.
Siemanko.
E, ja jestem C P.
A nie, czekajcie, bo to jest Minecraft Dungeons. To niby też Minecraft, ale nie do końca. O, sto pięćdziesiąt gwiazdek, dziękuję bardzo.
Weronika Łupkowska wysłał sto pięćdziesiąt gwiazdek, tak o sobie napiszę tylko żeby zostawić
Mapka od widza.
A nigdzie nie jest ustawiony spawn point na miejscu tam, gdzie powinienem wystartować.
reakcję twarz przewracająca oczami.
To jest strasznie lipa.
Dobra, C Potworek prowadzi fajne różne takie mapki,
Zasady dla C potworka. Poziom trudności peace, e, peaceful, e, dobra.
które sobie przechodzi.
Pamiętam, jak zablokował!
Dużo, dużo jego twarzy <laughs> jest.
Serio zablokował. Oto paruwa. No dobra, trudno, trzeba będzie tak sobie radzić.
O, parkury! Będziemy mieli, słuchajcie, nie wiem, czy C Potworek jest mistrzem w parkurze, ale będziemy...
Dobra, zobaczmy w takim razie, widzowie, może się uda. Ej, tutaj się nie da,
No dobra, może nie będziemy mieli konkurencji dla Brema, ale C Potworek jest super. Yy, więc taki kanałek, dwadzieścia tysięcy subów, fajniutki. Dostałem Game Mode jeden na Bedwars od admina. Aha. Dobra, kolejnym kanałem, który dzisiaj dodamy, jest Kenzie. Kenzie, który w ogóle nie dość, że... O, w ogóle live'a ma. K M Junior wbije.
Teraz zacząłem stresować, mógł mi tego co potwornie mówić, to było normalnie, teraz się zestresowałem i ciul.
O nie, biedny.
I pograne. O, co jest? Ej, czemu są takie la... Ej, ha, bo zapomniałem, bo to jest...
O nie, zestresował się. Słuchajcie, Kenzie to jest jeden z tych mniejszych kanałów i ogólnie jest... Yy... No nie wiem, w sumie ma lat, ale jest młodszy trochę. Yy... Kenzie. Kenzie w ogóle jest śmieszna historia, bo szukałem, słuchajcie, grafika do miniaturek i na początku on się zgłosił, a potem sobie zobaczyłem, że on ma w ogóle kanał na YouTubie. I tak kurde patrzę, ej, te filmy są spoko. Więc to jest jeden z tych mniejszych. O Boże, dał trzydzieści kilogramów karmy dla psiaków.
Hejka, już szóstego marca...
Czekaj, poczekajcie, początek. W ogóle montaż jest koks.
Hejka, już szóstego marca organizuję kolejną akcję charytatywną. Mam nadzieję, że ustawisz sobie przypomnienie. Link w opisie. Po więcej informacji
Ej, gość ma lepszy montaż niż ja, nie? Ale spoko.
zajrzyj do opisu.
Czekajcie, chcę zobaczyć, jak pieskom daje. O Boże. Dobra, czekajcie, mieliśmy Minecrafta oglądać, a nie pieski. No, więc Kenzie ma taki kanalik malutki, ale myślę, że urośnie. Jakieś bedwarsiki sobie otworzymy.
trzy, dwa, jeden. Dobra, więc jesteśmy, drodzy, ja nazywam się Cześć Kenzie, ja w dzisiejszym materiale jesteśmy już sobie na myplayer kropka p l i dzisiaj jest z nami żaba.
Siema, co tam? Jak tam się bawi?
Dobra, więc Kenzie generalnie ma lepszy montaż niż ja. Yy... Dobra, czekajcie, kogo mamy dalej? Dalej mamy mister Blaszkę. mister Blaszkę może kojarzycie, bo on chyba grał u Szymka kiedyś, tak mi się wydaje. Mm, czekajcie, czy ja w ogóle na kwadratowej jeszcze żyję? Chyba żyję, dobra. mister Blaszka. Chyba mister Blaszka jest od Szymka, nie?
Hejo, hejo, z tej strony
Chyba tak. Więc
mister Blaska, witam was na kolejnym odcinku z Minecraft.
tutaj mamy mister Blaszkę.
Używa.
O Boże.
Proszę Martyna, weź się ogarnij. No właśnie.
Martyna,
Przepraszam, ja też nie chciałam dorastać.
Też jakieś skybloki.
Ej!
Co mister Blaszka jeszcze nagrywa? Więc Blaszkę chyba możecie znać, co? Boże, znowu mnie jakiś bije. Boże, Neuracht, on po prostu jest tak atencyjny. Zostaw mnie. Atencyjny Neuracht musi być w centrum uwagi. Zostaliśmy uwięzieni pod lodem. No, mister Blaszka. Kolejny jest Wafel. Czekajcie, czy Wafel w ogóle coś nagrywa? Wafla znacie z moich live'ów. Czekajcie, nie wiem jak Wafel mam w ogóle na YouTubie. <laughs> Wafel... Wafel, jak ty masz na YouTubie? The Wafel chyba. Ej, czekajcie, moment. Ma Wafel na YouTubie. Ale Wafla znać. O, dobra, mam kanał Wafla. Wafla znacie z moich live'ów, nie? Bo graliśmy na przykład statki. osiemset osiemdziesiąt dziewięć subów. Boże. Yy, Wafel. Wafla znacie, nie wiem czy wam...
Elo, elo, z tej strony Nowa, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmie.
Ja wiem, czy wam pokazywać Wafla, bo kojarzycie pewnie.
Dzisiaj jesteśmy wyjątkowo na mapce parkour. Dlaczego tutaj jesteśmy? Nie wiem, czy wiecie.
No słuchajcie, Wafel to się musi rozkręcić. Wafel potrafi... No, Wafel potrafi ciekawe rzeczy opowiedzieć. Yy, czekajcie, bo wyszedłem z kanału. Dobra, także to jest Wafel. Mamy jeszcze Tobiasz Gaming. Jego chyba też możecie kojarzyć, mi się wydaje, bo to też w sumie taki jeden z tych mniejszych, większych kanałów. Nie no, taki średni, no sześćdziesiąt cztery tysiące subów to jest dużo, co? Więc... Co oni robią? To Kiślu był! <laughs> Boże, nie wytrzymam zaraz. Człowiek chce coś ładnie powiedzieć, a go trolują w grze. Dobra, więc uwaga, kolejny kanał Tobiasz. Tobiasza chyba też możecie kojarzyć, mi się wydaje. Nie wiem, czy Tobiasz... Skąd możecie to Tobiasza kojarzyć? I... Czekajcie, włączymy sobie coś. No Tobiasz jest trochę spocony, bo widzę, że tutaj U H C mocno nagrywa. Eee... Co wam to puścić? Nie wiem, wam to puszczę to.
Siema, siema, witam was w kolejnym filmie z Mineshaft w kanionie.
Jeszcze, jeszcze, jeszcze powiedz, że nie będzie żadnego bihopa. O, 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 o!
Znaczy, także, także coś czuję, czuję, słuchajcie, że Tobiasz będzie pierwszą osobą, która wykopie wszystkie diamenty na wyspie.
Dobra, tego nie mogę puścić, bo zaraz prawa <laughs> autorskie mi wywali. I słuchajcie, ostatnia osoba. Ostatnia osoba to jest nie Jake Paul, ale Jake z wykrzyknikiem. Yy, półtora tysiąca subów. O Boże, też ma live'a.
Oglądajmy jego live'a.
On mnie ogląda, a ja oglądam jego.
Dobra, dobra, oglądajmy jego.
Czekajcie, ja oglądam Jake'a, on mnie. To jest nie Jake Paul, ale Jake z wykrzyknikiem.
O, jestem, patrzcie, teraz wbija do mnie pewnie.
Yy, półtora tysiąca subów.
Wbija do mnie, patrzcie, i teraz ja wbija do mnie i ja oglądam jego.
O Boże, też ma live'a. Co będzie? On mnie ogląda, a ja oglądam jego.
<laughs> Incepcja.
<laughs> Incepcja.
O Boże.
Więc słuchajcie, Jake też jest y, młodszym kanałem, mniejszym kanałem zarówno jeżeli chodzi o wiek, jak i o ilość subskrypcji, ale czekajcie, wejdę jakiś ostatni chłop, nie? Boże, chłop, ostatni film.
Co jest? Ty to widzisz?
Pa patrzcie, jaki ma montaż.
Uszanowanko, ja jestem Jake, a w dzisiejszym odcinku witam was w nowej serii, jaką jest Minecraft Hardcore.
Nie wiem, jak on to robi, ale ten jego Minecraft w ogóle jakiś taki ładny jest.
Co? <laughs> Jaki hardcore?
Hardcore, hardcore.
I w dzisiejszym odcinku witam was w nowej serii, jaką jest Minecraft Hardcore. Jest z nami X Mateusz.
Witam wszystkich bardzo serdecznie, siema, siema, siema.
Jest z nami X Maseu... <laughs> X Mateusz!
Masłem.
trzy tysiące, więc jest około południe, więc mamy jeszcze pół dnia, żeby zrobić sobie jakiś domek, więc to za dużo.
Dobra, Jake jest też młodszym kanałem, ale jak zobaczycie, jak on, jakbyście sobie oglądali jego filmy, to jest kozak. Właśnie, jeszcze Neresia, słuchajcie, tylko z Neresią mam problem, że ona napisała, odpisała na mojego maila, że chce grać, bo Neresia też będzie. Yy, odpisała na mojego maila, że chce grać, ale nie, nie dodała mnie chyba na Discordzie. Czekajcie, się upewnię, żeby nie powiedzieć czegoś głupiego. Yy. Czekajcie, Neresia. A mam Neresię, czekajcie, to ja zapraszam Neresię. Neresia, nie zauważyłem. Chodź Neresia do nas, jak mnie oglądasz. Boże, znowu, zaraz się, no nie wytrzymam, znowu się tuką. Także, no Neresia, Neresia w ogóle super buduje.
Siemaneczko, z tej strony Naressia i witam was w kolejnym odcinku z Craft On.
Neresia, o Boże, to ja źle czytam.
W dzisiejszym odcinku wydarzy się dużo ciekawych rzeczy, także zapraszam was bardzo serdecznie do oglądania.
Czy Neresia, Neresia?
Ja tak sobie myślę i myślę i wydaje mi się, że żeby dobrze rozpocząć dzisiejszy odcinek, to będziemy musieli
Hmm. Słuchajcie, Neresia, Neresia, dobrze mówię, Neresia. To będzie, wydaje mi się, osoba, która będzie ładnie budowała tutaj. Ale no, nie wytrzymam zaraz, się tuką. Yy, ale, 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 nie wiem, coś nie mogę jej na Discordzie złapać. No, postaram się później dodać. Także dobra, zrobiliśmy takie krótkie wprowadzenie. Generalnie wam pokazywałem, co te osoby nagrywają do tej pory, ale zobaczymy, co będzie, jak się dostaną na juniorów. Myślę, że będzie fajnie, słuchajcie.